Oto kilka dni temu jedna z liderek ukraińskiej mniejszości w Polsce, Natalia Panczenko, w wywiadzie dla ukraińskiej telewizji powiedziała wprost, że polscy kandydaci na prezydenta powinni układać się z Ukraińcami, bo jest ich już 10% w Polsce. Jeśli sytuacja się zaostrzy, to może dojść do walk, podpaleń i dywersji na terytorium Polski. Wysoka Izbo, doczekaliśmy się retoryki, szantażu i sugestii, że jeśli nie spełnimy ich żądań, to czeka nas przemoc. Wzywam ministra spraw wewnętrznych i administracji do natychmiastowego, przymusowego wydalenia Natalii Panczenko z terytorium Polski ze względu na zagrożenie dla porządku publicznego i bezpieczeństwa państwa. Wzywam rząd do obligatoryjnej deportacji każdego cudzoziemca, który podniesie rękę na porządek publiczny i bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Jeśli przez rządy POPiSu jest już za późno na postulat stop masowej imigracji ze względu na ilość cudzoziemców w Polsce, to pora zacząć otwarcie mówić o postulacie start masowej deportacji.
Polub, skomentuj, udostępnij.